Mm -hmm. Депу, мне на мне точно не требует. Ой, а я точно тебе Ты шо, я не вырубил, что я вырубил? А, это я не вырубил. Все тут дай тайм. Ну. Все, хай будет так. Прикол. Так, а можно без дождя? Мне трошки дождь портит Może prowadziłem wewnątrz? prowadziłem wewnątrz, też ja bym przybierany? Seriam? Zdarzyłem sobie się nie pamiętać. Spowiem że to Nie, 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 to jest złota. Tu nie słyszałem złota, nie? Tak, tutaj nie chcemy, a my zapewnimy od